W tym odcinku zastanowię się, co by było, gdyby każdy z nas miał własnego klona. Temat klonowania od dawna budzi kontrowersje, a posiadanie swojej kopii byłoby ogromnym eksperymentem. Wyobraźcie sobie kogoś, kto wygląda, mówi i myśli prawie jak ja, ale jednak może podejmować inne decyzje. Czy byłoby to błogosławieństwo, czy początek niekończącego się chaosu? Zaraz się przekonamy. Po pierwsze, punkt 1. Podwojenie pracy i obowiązków mogłoby wydawać się super. Ja idę do pracy, a mój klon ogarnia sprzątanie i pranie. Ale co jeśli klon też chce odpocząć i powiedzieć: hej, ale ja też mam życie. I nagle zamiast mniej, mamy dwa razy więcej kłótni o to, kto wynosi śmieci. Po drugie, punkt 2. Zamiana ról mogłaby być ciekawa, dopóki nikt się nie zorientuje. Mój klon idzie za mnie na rodzinne spotkanie, ja w tym czasie siedzę w domu i gram w gry. Ale co jeżeli klon zacznie być lubiany bardziej niż ja? I nagle to ja jestem wersją zapasową. Po trzecie, punkt 3. Tożsamość mogłaby zacząć się rozmywać jak atrament na deszczu. Gdzie kończę się ja, a zaczyna mój klon? Nasze myśli byłyby jak dwa odbite lustra patrzące na siebie bez końca. Czy nadal czuję się sobą, jeśli ktoś robi wszystko dokładnie tak jak ja? Po czwarte, punkt 4. Humor sytuacyjny byłby nieunikniony. Wyobraźcie sobie dwa razy ja próbującego wybrać, co zjeść na obiad. To jak podwójne menu chaosu. A decyzja i tak kończy się na zamówieniu pizzy. Po piąte, punkt 5. Społeczeństwo musiałoby stworzyć nowe zasady. Czy klon ma takie same prawa jak ja? Czy płacimy podwójne podatki? A może dzielimy się dowodem osobistym jak współdzielonym parasolem? Po szóste, punkt 6. Życie towarzyskie mogłoby wejść na zupełnie nowy poziom. Klon mógłby pójść za mnie na randkę, kiedy ja mam gorszy dzień. Ale co, jeśli ta randka spodoba mu się bardziej niż mnie? I nagle robi się telenowela. Po siódme, punkt 7. Pomysłowość mogłaby osiągnąć poziom kosmiczny. Wyobraźcie sobie dwa mózgi planujące jeden projekt. To jak burza mózgów, tylko bez potrzeby tłumaczenia drugiej osobie, o co chodzi. Ale też dwa razy większa szansa, że wymyślimy coś kompletnie absurdalnego. Po ósme, punkt 8. Oryginalność mogłaby zniknąć lub eksplodować. Klon mógłby zacząć rozwijać inne zainteresowania niż ja, tylko po to, by poczuć się wyjątkowo. I nagle odkrywamy, że choć wyglądamy tak samo, to każdy z nas ma własną drogę. Trochę jak bliźniacy o różnych losach.
Po dziewiąte, punkt 9. Błyskotliwe sytuacje mogłyby pojawiać się codziennie. Dwa razy więcej sprytnych odpowiedzi, żartów i planów. Ale też dwa razy większe prawdopodobieństwo, że zaczniemy nad sobą nawzajem kombinować. I wtedy zaczyna się prawdziwa gra psychologiczna. Po dziesiąte, punkt 10. Ostatecznie posiadanie klona to miks korzyści i problemów. Podwójna efektywność, ale też podwójne komplikacje. To jak życie w duecie z samym sobą, tylko bardziej intensywnie. Pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi na takie lustro? Jak widać, posiadanie własnego klona mogłoby zmienić nasze życie na wiele sposobów. Od podwójnych możliwości po potężne kryzysy tożsamości. A wy? Chcielibyście mieć swoją kopię, czy wolelibyście pozostać jedyni w swoim rodzaju?